Sierpień to w polskim kinie mieszanka dramatu, horroru i komedii. Lecimy z premierami kinowymi na sierpień, a ty napisz w komentarzu, na którą czekasz najbardziej. Pierwszy weekend sierpnia mamy Oddaj ją. Film wytwórni A24. Film o spirytualnej żałobie i traumie, a w głównej roli Sally Hawkins. Oczywiście znana z Kształtu wody, to hybryda psychologii i horroru. Komentatorzy komentują, że przez swoją wielowymiarowość oraz podejmowane tematy może okazać się najlepszym horrorem tego roku. Naga broń, czyli kontynuacja z 2002 roku. W głównej roli Liam Neeson. Z tą samą miną jak w swoich kultowych thrillerach, ale teraz w komedii. Balansujący pomiędzy nostalgią a memicznym żartem. Według mnie ambitna próba odbudowy humoru z lat 80. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zniknięcia. Po barbarzyńcach Zach Cregger wyciąga traumę na światło dzienne. Thriller o zaginionych dzieciach i krytyka medialno-politycznego spektaklu. 100% od krytyków na Rotten Tomatoes. Mają bardzo dobry marketing, bo dużo wyświetla mi się określeń, że to najlepszy horror tego roku. Czy tak będzie? Się okaże. Złodzieje z przypadku to duża amerykańska produkcja, która ma bardzo mocną obsadę, a fabularnie Austin Butler w liceum był znakomitym zawodnikiem baseballu. Pewnego dnia sąsiad prosi go, aby zajął się przez parę dni jego kotem. Nagle Hank na swojej drodze spotyka groźną ekipę gangsterów. Wszyscy chcą go dorwać, ale Hank nie ma pojęcia dlaczego. Także jeszcze raz, bardzo mocna obsada. Ale czy to wystarczy? 29 sierpnia na ekrany powracają Państwo Rose. To nowa wersja Wojny Rose'ów z Benedictem Cumberbatchem i Colman. Oczywiście w rolach małżeńskich graczy. To czarna komedia o rozwodzie i ambicji. Bardziej celowana w widza festiwalowego, ale będzie można też to zobaczyć w sieciówkach. Sorry, Baby. Kolejny film wytwórni A24. Talent Evy Victor objawia się jako reżyserka, scenarzystka i aktorka w jednym. Jej film o traumie powraca w formie komediodramatu, w którym humor spotyka się z autentycznością. Ten film przypadł do gustu krytykom, na Rotten Tomatoes ma 97%. Który typ kina wybierzesz w tym miesiącu? Komedię, horror, kino studyjne czy czarną komedię z wielką obsadą? Daj znać w komentarzu.